Jesteśmy po finale. Niestety dla Goldenów przegranych. Z nami Damian Marcinowski. Damian, tak na gorąco. Wiesz już, czemu przegraliście?
Dlatego, że rzuciliśmy mniej punktów. Nie, no ale tak naprawdę oni zagrali lepiej i uważam, bardziej płynnie grali. To było widać przez cały mecz. Nie załamali się w końcówce i mieli dzisiaj generała, który ich dowiózł do końca.
Tak się rzuca to, ja wiem, że pewnie odpowiesz, że nie, ale czy wy mogliście ich zlekceważyć? Bo tak to trochę wyglądało. Oni byli nastawieni na walkę, a wy chyba, że i tak musicie wygrać.
A to ja bym tak nie powiedział, że zlekceważyć. To czasami można było odnieść takie wrażenie gdzieś, no może na początku czy coś. To jest, ja osobiście absolutnie byłem skoncentrowany dzisiaj od początku do końca. Myślę, że chłopaki też. Po prostu źle weszliśmy w mecz i oni nie potrafiliśmy mentalnie wrócić z tego meczu, bo trochę musieliśmy gonić cały mecz.
Nie wiem, czy patrzyłeś na statystyki, tam plus minus zespołu u was, ty zawodnicy z ławki, czyli chodziutko, Rywka na plusie, słabiej jakby starterzy. Wiesz, z czego to wynikało?
No wiesz, możliwe, że źle robiliśmy rotację. Możliwe, nie powiem, że nie. To trzeba byłoby pomyśleć na spokojnie, jakoś ustawić, kto za kogo wchodzi, kiedy i tutaj szukać lepszych połączeń, żeby to cały mecz dobrze wyglądało.
Końcówka marca to Paweł Gawin, MVP sportu amatorskiego, bo tydzień temu wygrywa do spółki z Nikodemem półfinał. Dzisiaj wspomniałeś o tym generale, chyba miałeś jego na myśli.
No tak, jego, Gawinek tam w półfinale też wymiatał, dzisiaj też wymiatał. Mieliśmy na niego chwilę sposobu, ale no, ogarnął się i dowiózł do końca drużynę. Także on dzisiaj MVP, świetnie. Szkoda no, szkoda. Ja osobiście żałuję, bo myślałem, że może będzie pierwsze miejsce w końcu jakieś, w jakichś ligach dla mnie i dla drużyny. Niestety nie. No liczą się ringi w lidze, nie? No, Crispy mają już dwa, jest się czym pochwalić. My jeszcze musimy poczekać.
Czyli czerwiec, Golden, złoto.
Nic takiego nie mówię, absolutnie.
Ale chciałbyś z tego, co mówisz.
Chciałbym, <laughs> ale to jest zabawa i ta drużyna jest też bardzo fajna i stać nas na złoto na pewno.
Do tego ci życzę i dziękuję za ten sezon.
Dziękuję.